Tomku, dzisiaj witamy lato, jest fenomenalna pogoda, piękne stylizacje, cudowny klimat. A co ty myślisz o stylizacjach Polaków na lato?
Wiesz co, no jakby no stylizację Polaków na lato to zależy gdzie i kiedy. Znaczy rzeczywiście jest tak, że żyjemy w okresie absolutnej swobody, czyli jakby mamy erę kobiet i dorosłych facetów w krótkich spodenkach. To bardzo wiele oznacza, to znaczy, że te ramy dress code'u, one się bardzo zatarły i każdy chodzi tak, jak mu wygodnie, zwłaszcza że wchodzimy w ten tak zwany okres letni, gdzie nie obowiązują nas dress cody pracowe już i tak dalej, i tak dalej. No i właściwie teraz, ponieważ nie ma żadnych ram, każdy wyznacza swoje własne. Jeden wyznacza je bardziej, drugi mniej, no a są też tacy, którzy niestety w letniej porze wyglądają tak, jakby przechodzili z sypialni do łazienki. No i jak tak lubią, to na zdrowie, natomiast dla oczu innych ludzi nie jest to miłe.
A co myślisz o odwiecznym pytaniu, które powraca? Czy skarpetki i sandały można łączyć?
<clears throat> Wiesz co, no właśnie ja teraz skończyłem pisać swoją drugą książkę o kontekście, ona myślę sobie, że w październiku już wyjdzie. I właśnie kontekst, znaczy w tej chwili te wszystkie metki, marki, dobra luksusowe, pseudoluksusowe, to kompletnie nie ma znaczenia. Znaczenie ma kontekst rzeczy. Rynek chiński tak bardzo zamieszał w świadomości ludzi możliwość bardzo szybkiego zarobku pieniędzy również to zamieszała. W związku z tym jakby projektanci są jak w kolejce górskiej. No właściwie nie można się przyzwyczaić. Zanim się człowiek przyzwyczai, że jakiś projektant jest w jakimś domu mody, on natychmiast ten dom mody zmienia. Mało tego, zabierając ze sobą swoją własną estetykę. W związku z tym jakby to kontekst się liczy tego, co gdzie nosimy. No właśnie o to chodzi, że rzeczy, które na ulicy nie wiem, w Toruniu będą wydawały się być szalenie ostentacyjne, tak zwane oczerne, nagle na stolicy, nie wiem, w Lizbonie będą wyglądały zupełnie na miejscu i zwyczajnie. No właśnie tylko ten kontekst ma w tej chwili znaczenie, a nie co i jak.